O! Dzień ósmy. A tutaj u brzytwy... O właśnie, a to co wspominaliście, że kurczę, kapsel, Malina jest tutaj w celi kapsla, brzytwa był w celi wafla, to wszystko się dzieje po update'ach. Jeżeli update się robi podczas, kiedy ja gram, kiedy mam save'y, to się okazuje, że nagle robi się wielki fuck up. Ale rzeczywiście można to tłumaczyć jako koniu and szycha. Czy w ogóle ja miałem jakikolwiek cell shakedown w tej grze? Jest zajebiście pod tym kątem. Więc wydaje mi się, że oczywiście znowu zgubiłem poprzednią myśl. A, że tak, że się robią fuck upy, że wszyscy się naćpali po prostu. Oni tutaj naćpywają wszystkich nas. Tylko ja jestem zazwyczaj odporny. O! Okej. Dobra, Malina musi dostać w ryj. Także akurat to mi się podoba. Tylko 14 dolców, to jest słabe, ale akurat to jest jakby wedle moich założeń. Wedle moich planów na dzisiejszy dzień, bo dzisiaj koniecznie chcę sprać mordę Malinie. To oznacza, że będę musiał przygotować sobie linę blisko. Ale mam tutaj rzeczy teraz fajnych. Dobra, lina będzie na wierzchu. Nie jestem na... Cio! Nie jestem tutaj jakby w strefie zagrożenia. Okej, tu się oczywiście piorą. Kapsel dostał w ryj. Jak ktoś leży na ziemi, to najczęściej jest to kapsel. O, biedak, masz, chłopie, przesrane życie. Dobra, Malina. Koniec zabawy w tym twoim głupim woodshopie. Woodshop będzie należał od dzisiaj do mnie. Chyba że zwalę. Co nie jest wcale takie łatwe do osiągnięcia. Evening meal, distract guards from me. For me. Dobra. To możemy spróbować, bo chyba na obiadku się pojawię, bo być może będę potrzebował energii od kopania. Miałem dzisiaj w ogóle bić mordy strażnikom, ale zrobię to jednak następnego dnia, ponieważ dzisiaj chcę odbić woodshop. Dopiero potem będę się zajmował obijaniem mordy. Może w ogóle poświęcę resztę dnia na obijanie i sprawdzanie. Będę z tego stracił kasę tak naprawdę, ale przynajmniej będę wiedział, kto co ma. Dobra. Malina! Nie sprawdziłem, jak Malina wygląda. Malina idzie tutaj, dobra. Czy ja mam tutaj sok mace? Mam. Tylko idziesz ze strażnikiem. Dobra, trudno. Okej. Okej. Dobrze. Dobrze, pójdzie za mną do celi. Idzie za mną do celi. Tak, tu. Tu się lejemy. Świetnie. I teraz muszę jak na torpedzie pójść po linę i go związać. Okej, pięknie. Kto tam załatwił sprawę? Kibla? Oficer Beach! Świetnie, oficerze Beach. Związałem gościa. I teraz on tu sobie będzie leżał. Fuck, związany. I przez to oczywiście będzie mnie strasznie nienawidził, ale... <laughs> Sorry, Malina, ale nie wykonasz swojej roboty. Bardzo mi przykro, natomiast ja wykonam swoją. Ta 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 fuck ta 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 Dobra, może dosyć tego śpiewania. Tak, więc tak oto w ten cudowny sposób zablokowałem Malinę. Całkowicie. Nie wiadomo, ile on czasu tam spędzi na leżeniu. Także sorry Malina, ale no niestety. Siła wyższa. Będziesz mnie bardzo nie lubił, ale na szczęście mam kurczaka, ja ci go potem dam, żebyś mnie lubił bardziej, ponieważ wiem, że ci mogę kurczakiem przekupić. I chyba z tego, co zauważyłem gdzieś, bądź nie wiem, czy to u was w komentarzach, czy gdzieś w internecie, latarki ponoć również przywracają, znaczy zwiększają jakby naszą opinię u innych. O! Myślałem, że skończyłem robotę. <laughs> Się znowu zagadałem. Koniu, co tam masz? Sheet of metal. Nie potrzebuję. Przynajmniej jeszcze na chwilę. Będę potrzebował dużo tych wszystkich zabawek do tworzenia kluczy. Więc teraz pozwólcie, że szybko luknę, co tak naprawdę do całego zestawu kluczy było mi potrzebne, żeby je robić w ogóle. Okej, talcum powder i pasta to było putty. Putty z kluczem. Dawało mi tak, tutaj keymold i teraz jeszcze lighter, czyli zapalniczka z jakimś na przykład grzebieniem czy innym plastikowym sheetem, dawało mi w połączeniu z moldem klucz. Świetnie, czyli talcum powder i paste będzie mi potrzebne. To teraz pytanie, czy ja chcę zdobyć klucz czerwony i sobie za przeproszeniem pójść zwiedzać, co się dzieje na zewnątrz? Czy chcę zdobyć klucz pomarańczowy i zacząć kopać? Tylko pytanie brzmi, czy w ogóle mogę kopać? To jest bardzo... Tu chyba nikt jeszcze w życiu nie widziałem, żeby wszedł. Więc chyba nikt tutaj nie wejdzie. Dobra, no Malina chyba tam cały czas leży, nie? Leżysz grzecznie i nie rzucasz się za bardzo? Pięknie. Dobrze, kiedyś tam się ogarnie chłopak, tylko nie wiem kiedy. I czy ja nie dostanę w łeb za to? Znaczy nie od Maliny, tylko na przykład od kogoś innego. Wezmę sobie kurczaka, żeby móc naprawić malinę, jak tylko się ogarnie. Dobra, mam jeden talcum powder, jeden to mało. Ale się znajdzie, nie? Tak w ogóle rzecz biorąc, to mogę zacząć już szukać powoli. No, jak on mnie zauważył, jak dopiero wszedłem? No chyba cię coś pogięło! Patrzaj, że tak powiem, pod swój nos, a nie tu. Dobra, sobie ten crafting note zadziała. O! I teraz nagle zadziałał? Padded Inmate Outfit. Świetnie. To coś związanego z update'em, tak jak pisaliście w komentarzach. Nie, dokładnie nie zbadałem, o co chodzi, dlaczego to się tak dziwnie dzieje. O, to może się przydać. Ja to naprawdę mogłoby się przydać, bo nie musiałbym bić mordy, tylko mógłbym zrobić czekoladę gorącą. Mam jedno. O, mam w ogóle cały zestaw, prawda, do robienia. O, czekolady. To jest zestaw do robienia gorącej czekolady. Głupi jestem jak but z lewej nogi. To jest zestaw do robienia czekolady. To jest zestaw do <laughs> poprawiania nastroju malinie. Dobra, jest roll call, więc sobie poczekam. Hej, nie widzieliście gdzieś maliny? Hej, gdzie jest malina?
Okej, mam obić oficera Placka. Teraz pytanie, czy ja chcę zbierać już takie questy? Chcę zbierać zawsze kasa. Tylko jak będę robił to na zasadzie... Uuu, czego nie zrobiłem, idiota! Nie zabrałem tej roboty z powrotem, zaraz ją stracę. Uff. Huh. O matko, jak dobrze że sobie przypomniałem o tym. O, żeż ty w ryj. I teraz nie wiem, komu będą robić shakedown. Oczywiście, że nie wiem. A to znaczy, że będę musiał sprawdzić, czy nic tam nie leży. Co? Oficer Paciorek. Zbieram questy do obijania mordy oficerom. Oficerom. Bejton? Pałka. Pałka tego, pałka strażnika. Potrzebuję się, będę bił strażników. Dobra, to wszystko się jakoś ładnie układa, nie mogę wziąć więcej favorsów. Jak mi przykro. Czyli jakie w ogóle mam favorsy? Dla wafla muszę znaleźć bacon i sok. Dystrakcja na jedzeniu. Dobra, to tam pójdę. Obić oficera Placka i Obić oficera Paciorka. Pacioreka. <laughs> Dobra, a gdzie jest Malina? <laughs> Uhuhu. Oj, oj, oj. Chyba będzie lekko zdenerwowany. It was Siara! <laughs> Ty kablu pierdzielony, cholerny, nędzny. By cię szlak trafił. Dobra. Dobra. Ja ci i tak dam kurczaka potem. Oczywiście jakbyś bił mordę. Pewnie między jednym uderzeniem a drugim. Trochę mi hit tak wzrósł za co? Nie wiem, chyba za to, że tam z tego rollcalla zszedłem. Dobra, skupiamy teraz mózg i myślimy, co robimy. Chcemy obijać mordy strażnikom. Tak wstępnie. Okej, na początku trzeba by obić mordę z tego, co pamiętam, Paciorka, tak? Paciorka i Placka. Chociaż na pewno klucze do ważnych kłódek są u tych trzech typów, którzy tutaj stoją, więc niestety nie pamiętam, kojarzę tego goryla, bo on cały czas tam coś skrabie na tej swojej dziwnej karteczce. Nie wiem, o co mu chodzi. Jego kojarzę najbardziej, nie wiem, kto tam jeszcze stał obok niego. O właśnie, siema goryl! O właśnie, pościgamy goryla, zobaczymy, co on tam ciekawego tutaj odwala. Siema goryl! Waffle desist? Dobra, czy jestem w stanie gdzieś go tak wyciągnąć, żeby mu obić mordkę? Goryl, gdzie żeś spierdzielił? O, oficer Paciorek. Shit, też uciekł. Oficer Wajcha, okej. Oficer Kabanos sobie poszedł tutaj. Fuck, pogadałem z nim zamiast go uderzyć. <laughs> Ta. Oficer Paciorek. O. Okej, chodź, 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 chodź. Będziemy się bili tam, żeby nikt nas nie widział. Masz w ryj. W ryj. W ryj. Czy ja jestem w stanie to przeżyć? Tak, udało się. Z 2 HP. Ale mam teraz max hita.
Dobra. Oficer Paciorek, okej, ma baton, zwany bejtonem, ale nie posiada nic więcej. Dobra, komu muszę teraz oddać? Okej, czyli wiemy, że oficer Paciorek nie posiada żadnego klucza. I sobie to zapisuję teraz. Nie ma klucza. Okej. Dobra, no to teraz. O nie, no przecież. Komu miałem oddać to? Waflowi. Wafel, czy jestem w stanie cię znaleźć, zanim dostanę w ryj? Nie. I straciłem również broń. Także cóż. Ważne, że oficer Paciorek leży koło mnie. To cieszę się, że ze mną tak tutaj ten... Pa! <laughs> Sobie poleżałeś. A najważniejsze, że dostał w ryj. Sorry, Szprycha. Tfu, sorry, Wafel, ale nie będę miał dla ciebie dobrych newsów. Nie mam dla ciebie jeszcze batona. O, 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 o! O kurczę, no właśnie, ale niestety ona jest... Maybe, ponieważ to jest ważny quest. Znaczy, ważny przedmiot dla mnie. Malina! <laughs> O, dystrakcja. Okej, dobra, jeżeli to ci poprawi humor, to tak. Jasne. O, dobrze, oni się leją, uff. Myślałem, że Malina sam będzie się lał. Znaczy, mnie będzie lał. Malina przeżył. Oj, oj, nie chciałem cię brać. Ho, ho! Co ty kolekcjonujesz, kurde, kołdry? Tak jakbyś chciał, kurczę, nie wiem, położyć sobie je na celi jako zasłonki. Dobra, wezmemy to. Evening Meal. Aha, wziąłem, ale i tak będę bił mordę teraz, z tego co pamiętam. Tak. Na Evening Mealu mam wdać w mordę kochanemu koledze Szprycha zwanemu. Nie, dla kolegi Szprycha. Dobra, czy kolega Szprycha będzie widział, że to zrobiłem? Bo chyba tak mi się wydaje, że to na tym to polega. Dobra, słuchaj, Malina. A wiem, że ty mnie lubisz teraz w 5% tylko. Chciałbym, żebyś wziął sobie to. O! Jesteś zadowolony, świetnie, 14 jest lepiej. Czy Szprycha już przyszedł? Przyszedł. Świetnie. Stałem w ryj. Od razu czuję, że żyję. Nie będę regenerował sobie tego tutaj syfu. Po prostu pójdę już od razu ćwiczyć. Bo chcę sobie podnieść siłę, bo siła będzie mi potrzebna. Najgorsze jest to, że nie mam żadnego fajnego przedmiotu. Kurczę, no właśnie, mam żadnego fajnego przedmiotu. Ale! Nie zapominajmy, że pracuję w woodshopie. W woodshopie jest drewno. A jaką fajną broń można stworzyć z drewna? Otóż można z drewna stworzyć broń o nazwie Nunchako. Nunchucks chyba. Czyli taka broń Bruce'a Lee. Czyli takie dwie drewniane pałki na łańcuchu. Tak, i one dobrze dawały po ryju. Tylko niełatwo będzie zachować sobie je, te nunchaki. Chociaż w sumie, jak będę planował zrobić taki myk, że będę bił rano mordy. Okej, if you can divert just... Bla, bla.
Miałem zrobić quest! O fuck! Mam minutę na to. O fuck. I to malinie. <laughs> No pech chciał, że niestety nie zdążyłem. I to do tego malinie. No, że się zamyśliłem znowu. Dobra, ale na pewno będę bił mordy jednak rano. Teraz chciałbym sobie zrobić najlepszy tam multitool i... I co? No właśnie, przecież miałem bawić się jeszcze tymi rzeczami tam. Multitool zrobię, 48, świetnie. I oprócz multitoola chcę zrobić jeszcze te nunchaki. Będę musiał wejść do... Wiadomo do czego. Koniu, co tam masz ciekawego? Zegarek. Zobaczymy, czy zegarek zwiększa... Nie wiem, fame. Gdzie jest Malina? Mój kochany Malina, gdzie jesteś? Nie widzę Maliny, pewnie gdzieś tutaj się... Kurczę, z kimś zasmyrał i go teraz nie widać. Ale chcę na Malinie sprawdzić, czy zegarek też daje bonusy. Malina? Jesteś gdzieś tu? O, tu coś mi na pomarańczowo mignęło. Tak, jest Malina. Malina, słuchaj. Masz o mnie opinię teraz 16, czy jak ci dam ten przedmiot... Awesome! Czy to oznacza, że lubisz mnie bardziej? Fajnie, że to sprawdzę, ponieważ chodzisz razem z jakimś kapslem, który i tak zaraz dostanie w ryj, bo lubi dostawać w ryj. Dobra, chyba mnie lubi bardziej. Zobaczymy, czy 16 wzrosło. Wafel. Co tam ma wafel? Okej, Razor Blade niekoniecznie. Dobrze. Zróbmy to. Sturdy Pickaxe jest na 100%, więc jeszcze wykuję to. Chipping pewnie na 5. Oczywiście. Dobra. Wychipujemy te kurcze kamyczki tutaj wszystkie na maksa. No, chipuj się, chipuj. Świetnie. I teraz jeszcze skorzystamy z okazji, zrobimy sobie jeszcze więcej miejsca, bo i tak będę to zaraz przecież upgrade'ował. Więc akurat, tutaj akurat 4 kopnięcia potrzebne są, a nie 3 jak przy łopatce. Świetnie, chipping jest bardzo ok, ponieważ mam właśnie pickaxe 67%. Świetnie. Multitool już prawie jest. Prawie jest. Świetnie. Jeszcze spróbujemy tutaj. 55, spoko, damy radę. Ale będzie koparka, normalnie dzień koparki. Nie, dzień koparki był jednak wczoraj przecież. Faktycznie. Mi się tylko nie zepsuło, bo będzie fail roku. Dobra, i jeszcze mogę wykopać tę tutaj dziurkę, bo to dookoła tej podstawki da się kopać, tak samo jak dookoła dziury. Tak to działa. Ale muszą być oddalone od siebie o 2 tile, czyli akurat jest raz, dwa, nie? Dobra. Technicznie już wiecie, jak to działa. Mam dokładnie wykopane wszystko, co trzeba. Teraz tylko muszę to połączyć, czyli to, tylko nie wiem, czy nie mam przypadkiem za mało inteligencji. Bo to wymagało dużo inteligencji, no właśnie. Tak też się obawiałem. Fucking shit!
Ale dobra, to się nie pali tak naprawdę. To się naprawdę nie pali. Tererere. Dobra, gdzieś w jakimś dalekim kiblu spuszczę to, na przykład tutaj u konia. Koniu, dostawa śmieci do ciebie w postaci... No. O, siema koniu, właśnie leżysz. Słuchaj, tam ci zostawiłem trochę piachu, jakbyś chciał sobie babki porobić, czy coś w tym stylu. Ech, dobrze. A, chciałem wziąć drewno całe, nie? Z woodshopa. Ale może wezmę go jutro w takim wypadku. Zobaczmy, co tam mamy jeszcze do zrobienia. Aj, chyba, czy ja zrobiłem wszystkie te questy? Chyba tak. Oficer Wydra. Okej, właśnie, zobaczmy, kto tu będzie. Oficer Goryl na pewno. No tak, Goryl oczywiście jest tu już i jak normalnie. Patrzę na ciebie, Goryl! Patrzę ci prosto w oczy. Goryl zawsze jest na posterunku. Placek. Placka też musiałem obić, z tego co pamiętam. O! Maybe. Szprycha. Oho, to ten cały czas chce zapalniczkę. Dobra, śmietana. A jak powiedzieliście już imiona do Shakedowna? O, dopiero teraz mówicie. Marchewant Siara. Uuu, będą sprawdzać moją celę, jak fajnie. Kalosz, Goryl i śmietana. Dobra, ja sobie to powoli, pozwolicie, że zapiszę, żebym wiedział, jaka to jest ta święta trójca. Goryl, śmietana i... Kto? Goryl <laughs> i śmietana. Kalosz. Tak, oni na pewno mają klucze. Zawsze tych trzech, którzy stoją na roll callu, zawsze mają coś do powiedzenia i zawsze mają klucze. Dobra, czy ja mam tutaj wszystko legalne? To jest ważne pytanie, bardzo ważne teraz, szczególnie kiedy będzie rolek kolek, a raczej shaky studi downi sprawdzani celi, czyli shakedown. Czyli będą robić przetrząsanie celi. Okej, idzie ktoś. Wydra, siema! Nie mam nic nielegalnego. Co za ham? Zrzucił mi wszystkie moje... Okej, to jest bug. Myślałem, że zostawił drzwi otwarte. Nie mogę przejść przez otwarte drzwi! Czy ja śnię? Czy to jest sen na jawie? Dobra, w każdym razie nie mam zasłonek, czyli będę musiał je potem sobie założyć. Czyli co? Czyli jutro obijamy pyski. Muszę sobie zrobić inteligencję do maksa, czyli ogólnie rzecz biorąc nieźle. Dzień ósmy się kończy, zaczynamy dzień dziewiąty niebawem, także dobrej nocy, nie zapomnijcie spalić karocy. Co?